Cześć! Jeśli w swojej pracy używasz sprzętu od Apple, a na co dzień korzystasz z kalendarza, w tym odcinku pokażę Ci, jakim turbo narzędziem może stać się Twój kalendarz, jeśli połączysz go z darmową aplikacją Skróty od Apple. Pokażę Ci m.in. jak automatycznie tworzyć notatki ze spotkań dodanych do kalendarza i automatycznie rozsyłać je do zaproszonych uczestników, jak szybko przesunąć wszystkie wydarzenia w kalendarzu i powiadomić zaproszone osoby o takiej zmianie, jak w parę sekund wygenerować na przykład taki kozacki miesięczny raport wybranych aktywności z kalendarza, a nawet jak dzięki połączeniu aplikacji Skróty i kalendarz możesz zrezygnować z płatnych aplikacji do zarządzania rezerwacjami Twoich usług. Brzmi interesująco? No to jedziemy! Jeszcze zanim zacznę, jeśli nie wiesz, czym jest aplikacja Skróty, to w opisie pod filmem i w rogu ekranu zostawiam Ci link do odcinka, który wszystko Ci wyjaśni. Póki co powiem tylko, że jest to darmowa, Apple'owa aplikacja, którą znajdziesz na swoim iPhone'ie, iPadzie i Macu, a służy do tworzenia prostych i bardziej złożonych automatyzacji na Twoim urządzeniu. Takie skróty powiązane z kalendarzem to tylko przykład, bo wachlarz zastosowań jest znacznie szerszy. Trzymając się jednak tematu dzisiejszego odcinka, przechodzę do pokazania Ci pierwszego przykładu takiej automatyzacji. Wiadomo, że zawsze mogę wejść sobie do kalendarza i przejrzeć wszystkie wydarzenia, a od wersji systemów wydanych w 2024 roku mogę też z poziomu kalendarza również zobaczyć to, co dodaje aplikacji przypomnienia. Kiedy jednak chcę szybko podejrzeć taki uporządkowany, podsumowujący widok wszystkich moich zajętości i zadań na dziś, wystarczy jedno tapnięcie w przygotowany wcześniej skrót właśnie. Zobacz.
Uruchamiam skrót z poziomu widgetu na ekranie głównym i pojawia mi się lista wszystkich moich zajętości na dziś. Jeśli chodzi o kalendarz, to w podziale na mój kalendarz służbowy i prywatny, a jeśli chodzi o przypomnienia, to tu akurat chciałem mieć podział na te, które mają ustaloną godzinę i na te całodniowe. Ale to nie koniec, zobacz, co się dzieje dalej. Skrót zwraca mi uwagę na to, że jedno z wydarzeń to spotkanie i pyta, czy wyświetlić mi taką listę przygotowania do spotkania. Na tej liście mam parę takich standardowych dla mnie rzeczy i mogę sobie poodhaczać, żeby być spokojnym, że jestem gotowy na to wydarzenie dziś. Ale taka checklista nie musi być jedyną opcją. Wciskam gotowe i skrót informuje mnie, że jedno z wydarzeń to zebranie i pyta mnie, czy utworzyć standardową notatkę dla zebrań. Potwierdzam to i zobacz, w aplikacji notatki utworzyła mi się nowa dotycząca tego zebrania.
Przydatne, prawda? To oczywiście tylko przykład, bo taki skrót można sobie dostosować całkowicie pod siebie i w miejsce tych dodatkowych akcji dla wybranego typu wydarzeń obsłużyć sobie inne, bardziej przydatne w Twojej pracy. Inny przykład skrótu tego typu jest ten, który pokazuje mi, ile mam spotkań w nadchodzącym tygodniu. Zobaczmy go dla odmiany na iPadzie.
Po uruchomieniu skrót najpierw pokazuje mi podsumowanie, ile mam spotkań w najbliższych 7 dniach i po tapnięciu tutaj pokazuje mi już szczegółową rozpiskę tych wydarzeń. Zwróć uwagę, że są tu również wydarzenia kalendarza, które nie mają w nazwie spotkanie. Skrót przygotowałem w taki sposób, aby uwzględniał do tego podsumowania również zebrania i telekonferencje, bo to wszystko dla mnie jest spotkaniem jako takim. I znów, jak widzisz na tym przykładzie, widać, że skróty to nie są gotowce, tylko mechanizm tworzenia przydatnych automatyzacji całkowicie pod siebie i swoje potrzeby. Przy kolejnej automatyzacji pozostanę w temacie spotkań. Bez względu na to, czy masz ich mało, czy masz ich sporo na co dzień, warto mieć mechanizm wygodnego tworzenia notatki do spotkania i automatycznego rozesłania jej do uczestników zaproszonych do takiego wydarzenia w kalendarzu. Ten skrót pokażę Ci na Macu, ale oczywiście działa on u mnie na wszystkich urządzeniach Apple'owych. Zobaczmy.
Skrót uruchomić możesz z widgetu na ekranie głównym lub z poziomu doka, jeżeli dodasz sobie tu ten skrót. Po uruchomieniu pokazuje mi się lista funkcji do wyboru. Pierwszą z nich jest utwórz notatkę do spotkania. Po wyborze tej funkcji pokazuje mi się lista wydarzeń z kalendarza i wybieram to, do którego chcę utworzyć notatkę. Po zatwierdzeniu w tle zaczyna już funkcjonować otwarta notatka do tego zebrania. No i teraz, jeśli w trakcie spotkania jest coś warte odnotowania, uruchamiam sobie skrót, wybieram opcję dodaj do notatki, wpisuję treść tej notatki i zatwierdzam. Taka notatka cały czas synchronizuje się między Twoimi urządzeniami, więc jeśli chcesz coś dodać do notatki akurat z poziomu iPhone'a, uruchamiasz ten sam skrót, wybierasz opcję dodaj do notatki, wpisujesz treść i zatwierdzasz. Jeśli w trakcie spotkania chcesz podejrzeć, co znajduje się dotychczas w notatce, korzystasz z funkcji przejrzyj notatkę. Jak widzisz, notatka zawiera zarówno te wpisy, które dodałem z poziomu Maca i te, które dodałem z poziomu iPhone'a. No i tak możesz dodawać kolejne treści do notatki, czy przeglądać sobie w trakcie, co notatka zawiera dotychczas. I w trakcie lub po takim zebraniu, w dowolnej chwili, kiedy Ci wygodnie, możesz skorzystać z funkcji roześlij finalną notatkę. Gdyby w kalendarzu do tego wydarzenia były dodane zaproszone osoby, notatka wysłałaby się do nich automatycznie. A że w tym przypadku tak nie jest, skrót pyta mnie, że spotkanie o nazwie zebranie zespołu nie ma zaproszonych osób, czy je dodam. Wybieram tak i prosi mnie o wpisanie uczestników jednego pod drugim. No to wpisuję dwóch uczestników i zatwierdzam. Teraz prosi mnie o podanie adresu e-mail do pierwszego uczestnika i teraz dla drugiego. Zatwierdzam, mail od razu zostaje wysłany, a notatka z takiego spotkania archiwizuje mi się w aplikacji notatki. Zobacz, zawiera nazwę tego spotkania, jego datę i godzinę, uczestników tego spotkania i wszystko, co w trakcie spotkania dodawałem do notatki. Zobaczmy w wysłanych mailach. Mamy uczestników, mamy treść notatki, tytuł zawiera nazwę, datę i godzinę spotkania i oczywiście taka wiadomość zostaje wysłana do maili uczestników podanych wcześniej.
Ok, teraz pokażę Ci automatyzację, która w bardzo szybki sposób pozwala na wygenerowanie tygodniowego, miesięcznego czy rocznego, jaką tylko masz potrzebę, raportu z określonych wydarzeń znajdujących się w Twoim kalendarzu. Ale zanim to zrobię, przerwa techniczna na dwie rzeczy. Po pierwsze, zostaw suba i włącz dzwonek, aby dostawać info o kolejnych odcinkach na moim kanale. Po drugie, autopromocja. Jeśli chcesz razem ze mną od całkowitych podstaw nauczyć się tworzyć własne skróty, możesz dołączyć do mojego kursu online Ogarnij Skróty na swoim iPhonie i iPadzie. Link i rabacik dla widzów mojego kanału zostawiam Ci w opisie tego odcinka. Ok, wracamy do skrótów.
Wejdźmy do kalendarza i zobacz, mam tutaj w całym miesiącu różne wydarzenia. Konsultacje, usługa, spotkanie, prezentacja, no przeróżne. Tym razem skrót umieściłem sobie w formie ikonki na ekranie początkowym. Uruchamiam go, zaznaczam początek okresu, który chcę wyraportować i koniec tego okresu. W tym przykładzie robię to dla całego stycznia. Wciskam gotowe i po chwili w aplikacji notatki mam już wygenerowany raport. W tytule mam zaznaczony okres raportowania, a niżej w formie wykresu kołowego mam posumowane te typy wydarzeń z kalendarza, które chciałem sobie wyraportować. Czyli jak widzisz, mamy tutaj serwis, usługa i spotkanie, czyli wszystkie wydarzenia, które zawierają w swojej nazwie te zwroty, znajdą się tutaj. Pozostałą część notatki stanowi już szczegółowy raport wszystkich wydarzeń, które miały w nazwie spotkanie, usługa i serwis.
Ten skrót znajduje się na liście przykładowych automatyzacji, które udostępniam do pobrania widzom mojego kanału, więc jeśli Ci się przyda, odwiedź stronkę, do której link zostawiam Ci w opisie tego wideo, pobierz go sobie, dostosuj pod siebie i miłego korzystania. Jedziemy dalej. Jeśli musisz przesunąć jakieś wydarzenie w kalendarzu, możesz po prostu wejść do niego i albo edytować wydarzenie, albo chwycić za nie i przesunąć na odpowiednią godzinę. Za pomocą skrótu jednak możesz zrobić to dużo bardziej wygodnie i bez wchodzenia do aplikacji kalendarz.
Zostawmy do podglądu kalendarz, a skrót uruchomimy na iPadzie. Wylistowują mi się wszystkie wydarzenia, które mam w kalendarzu służbowym. No i powiedzmy, że chcę przesunąć tylko te dwa wydarzenia. Potwierdzam i dostaję pytanie, o ile minut przesunąć pierwsze spotkanie. Wpisuję, gotowe i spójrz na nasz podgląd, następuje przesunięcie. Podobnie odpytuje mnie przy drugim wydarzeniu, wpisuję 30, gotowe i wydarzenie się przesuwa.
Mam też taki skrót, który pozwala mi przesunąć najbliższe spotkanie o określoną liczbę minut i dodatkowo sam automatycznie wysyłam maila do uczestników spotkania z informacją o spóźnieniu ze wskazaniem w treści, ile wyniesie ta moja obsuwa.
Automatyzację uruchamiam z widgetu i pojawia mi się najbliższe spotkanie z kalendarza. Widzi się też tutaj na podglądzie. Wszystko się zgadza, zatwierdzam i wpisuję liczbę minut mojego spóźnienia. Zatwierdzam. No i automatycznie tworzy się dla mnie wiadomość mailowa zaadresowana do uczestników tego spotkania. W temacie widzimy nazwę spotkania, a w treści, jak widzisz, jest wspomniane, ile minut się spóźnię. Zatwierdzam wysłanie i zobacz, wydarzenie w kalendarzu się przesuwa.
No to teraz prawdziwy sztos. Geneza akurat tego typu skrótów jest taka, że pokazując na swoich social mediach i w shortsach przykłady różnego typu automatyzacji w skrótach, tak żeby pokazywać Wam różne możliwości tej aplikacji, stworzyłem przykładowy skrót do zarządzania kalendarzem rezerwacji na usługi kosmetyczne. Okazało się, że mnóstwo osób podchwyciło ten temat i na fali tego zainteresowania cały czas rozwijałem to narzędzie, aż powstał naprawdę zacny zestaw skrótów do zastosowania w niemal każdej branży usługowej. Jakie są m.in. możliwości tego zestawu? Wygodne przyjmowanie rezerwacji z wyborem klienta z bazy i dodawaniem nowego klienta do takiej bazy. Przy przyjmowaniu rezerwacji masz również dostęp do katalogu usług do wyboru, a założenie rezerwacji skutkuje automatyczną wysyłką potwierdzającego SMS-a do klientki, klienta wraz z informacjami, jak się przygotować na zamówiony zabieg czy inną usługę. Kolejny element to skrót działający w tle, który sam, bez żadnego naszego udziału, codziennie rozsyła po klientach przypomnienia o wizycie przypadającej na dany dzień. Taki SMS zawiera wszystkie szczegóły zarezerwowanej usługi oraz ewentualne informacje ułatwiające dotarcie na miejsce. Mamy też możliwość szybkiego wysłania zaleceń pozabiegowych po wykonanej usłudze oraz automatycznie wysłaną na przykład po 7 dniach po wykonanej usłudze prośbę o pozostawienie opinii w odpowiednich serwisach czy wysyłkę podziękowania dzień po wykonanej usłudze.
Fajna funkcja uzupełniająca to możliwość składania i wysyłania zamówień do swoich dostawców i tak jak widzisz na tym przykładzie, zakład kosmetyczny wygodnie zamawia sobie w takim skrócie produkty potrzebne do wykonywania codziennych usług. Dla firmy wykonującej sesje fotograficzne dodawałem też mechanizm pilnowania statusu płatności za usługę wraz z wysyłką automatycznych przypomnień o płatności, automatyczne wyliczanie kwoty zaliczki czy wybór lokalizacji, w której będą odbywać się rezerwowane sesje. Możliwości są naprawdę nieograniczone, a szczegółową prezentację takich skrótów akurat dla branży beauty zobaczyć możesz w tym odcinku na moim kanale. Jak widzisz, możliwości aplikacji Skróty są niesamowite. Jeśli zainteresowało Cię prezentowane w tym odcinku połączenie skrótów z kalendarzem, zobacz też ten odcinek, w którym pokazuję równie ciekawe zastosowanie skrótów, tym razem w połączeniu z aplikacją Przypomnienia. Dzięki temu wyeliminowałem płatne aplikacje do zarządzania zadaniami i wszystko ogarniam sobie za darmo w stworzonym w taki sposób przeze mnie centrum zarządzania. Przypominam Ci również o zostawieniu suba, a informacje o moich kursach online zostawiam Ci w opisie pod filmem. Póki co, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!